O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrycnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrycnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. I Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, święta Maryjo, Matko Boża. Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi i Panny, męcząc pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowaną Marii pogrzebem, wstąpił do piekieł trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, wierząc Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wyczę przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, dużą i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny operuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, jem miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przeboganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej mękki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem.